W samym sercu Gliwic, wśród zieleni i z dala od zgiełku miasta, znajduje się miejsce wyjątkowe, miejsce, gdzie każde dziecko może rozwinąć skrzydła. To szkoła podstawowa nr 30, szkoła z tradycją, nowoczesnością i sercem. Tu każdy dzień zaczyna się od uśmiechu, a kończy z poczuciem dumy i spełnienia. W szkole podstawowej nr 30 wierzymy, że edukacja to nie tylko wiedza, to relacje, pasja i rozwój. Od klas integracyjnych przez nowoczesne pracownie, aż po zajęcia rozwijające talenty, tu każde dziecko znajdzie swoje miejsce. U nas nauka to przygoda. Gdy przychodzi czas na wyciszenie i refleksję, uczniowie zaglądają do naszej biblioteki. To nowoczesna, przyjazna przestrzeń, w której wiedza spotyka się z wyobraźnią, a książki stają się drzwiami do nowych światów. Dla tych, którzy marzą o wielkiej grze, dla tych, którzy kochają sport i rywalizację. Szkoła Podstawowa nr 30 to także klasy piłkarskie pod patronatem Piasta Gliwice. Pod okiem wykwalifikowanych trenerów uczniowie rozwijają nie tylko umiejętności sportowe, ale też charakter, dyscyplinę i ducha zespołu. Bo tu wychowujemy nie tylko zawodników, wychowujemy mistrzów. W ramach zajęć z pierwszej pomocy nasi uczniowie zdobywają praktyczne wiedzę, która może pomóc w sytuacjach zagrożenia. W szkole podstawowej nr 30 nowoczesna technologia wspiera codzienną naukę. Na lekcjach korzystamy z tablic interaktywnych, które zamieniają zwykłą lekcję w ciekawą, multimedialną przygodę. W szkole podstawowej nr 30 wiemy, że najlepsza nauka to ta, która sprawia radość. Dlatego uczymy poprzez zabawę, twórczo, aktywnie i z uśmiechem. W trosce o dobrostan naszych uczniów stworzyliśmy kącik wyciszenia. Miejsce, gdzie każdy może się zatrzymać, uspokoić i poczuć bezpiecznie. Kiedy lekcje się kończą, szkoła wcale nie zasypia. Nasza świetlica szkolna to miejsce pełne życia, kreatywności i bezpieczeństwa. To przestrzeń, w której dzieci mogą odpocząć, rozwijać pasje, zawierać przyjaźnie i po prostu być sobą. Pod opieką doświadczonych wychowawców każdy dzień w świetlicy staje się nową przygodą. W szkole podstawowej nr 30 stawiamy na wszechstronny rozwój. Dlatego nasi uczniowie uczestniczą w regularnych zajęciach na basenie. W naszej szkole sport ma swoje wyjątkowe miejsce. To nowoczesna, przestronna sala gimnastyczna, w której uczniowie mogą rozwijać sprawność, rywalizować i odkrywać radość z ruchu.
Nasza stołówka szkolna to miejsce, gdzie domowe smaki spotykają się z troską o zrównoważone żywienie. Każdego dnia serwujemy świeże, ciepłe posiłki, przygotowane z myślą o potrzebach najmłodszych. Szkoła to coś więcej niż mury, tablice i lekcje. To ludzie, atmosfera i wspólna codzienność, która kształtuje młodych ludzi na lata. W szkole podstawowej nr 30 w Gliwicach wierzymy, że każde dziecko zasługuje na uwagę, wsparcie i przestrzeń do rozwoju, zarówno w nauce, jak i w relacjach z innymi. To miejsce, gdzie łączymy tradycję z nowoczesnością, ruch z refleksją, technologię z sercem. Gdzie każdy dzień to szansa na odkrycie czegoś nowego w świecie i w sobie samym. Jeśli marzysz, by Twoje dziecko rozwijało się w bezpiecznym, przyjaznym i inspirującym środowisku, zapraszamy do naszej szkolnej społeczności. Rekrutacja trwa do końca wakacji. Wszystkie szczegóły znajdziesz na stronie, odwiedź nas także w mediach społecznościowych. Zobacz, jak wygląda nasza szkoła od środka, poznaj nasz zespół i bądź na bieżąco z wydarzeniami. Szkoła Podstawowa nr 30 w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 5 w Gliwicach prowadzi rekrutację na rok szkolny 2025 do 2026 do następujących oddziałów: klas pierwszych, klas czwartych sportowych o profilu piłka nożna, klas piątych sportowych o profilu piłka nożna. Szukasz szkoły, która łączy edukację z pasją do sportu? Zapraszamy na naszą stronę internetową, gdzie znajdziesz wszystkie szczegóły dotyczące zapisów. Zadzwoń do nas, chętnie odpowiemy i pomożemy w procesie rekrutacji. Zeskanuj również kod widoczny na ekranie. Zostaniesz przekierowany bezpośrednio na stronę szkoły.